Zbliżamy się do, do naturalnego końca tego koncertu. I w związku z powyższym, tak, i kolejnej godziny ubyło do śmierci.
Jako też i życie każdego człowieka się zbliża.
I w związku z powyższym teraz zaśpiewam najweselszą piosenkę w naszym programie. Nosi ona tytuł Testament. Smutny jak czarna chmura będę, gdy wezwie mnie do siebie Pan. Czas byś przekonał się nareszcie, czy rzeczywiście jestem tam. Tu palec Boży wskaże niebo i drogę, którą trzeba iść. Kto wie, czy stoi jeszcze drzewo, z którego trumnę zrobią mi. Kto wie, czy stoi jeszcze drzewo, z którego trumnę zrobią mi. Lecz nim w grobowcu się wymoszczę, zapalę fajkę jeszcze raz. I pewnie będzie korcić troszkę, by na wagary z trumny zwiać. Co z tego, że się będzie gniewał cały żałobny orszak mój? Pogrzeb to fraszka, gorsza bieda, gdy się na własny spóźnisz ślub. Pogrzeb to fraszka, gorsza bieda, gdy się na własny spóźnisz ślub. Więc zanim chór anielski wzmocnię i nim zasiedlę obłok swój, chcę jeszcze przedtem stracić głowę i jeszcze raz choć paść pod stół. Powiedzieć komu kocham ciebie, ściskając w dłoniach swych jej dłoń. Z płatków oskubać chryzantemę, kochanie kocha całą noc. Z płatków oskubać chryzantemę, kochanie kocha całą noc. Niech sprawi Bóg, by wdowa po mnie ból wielki w sercu czuła swym, by nie musiała gryźć cebuli, chcąc miłość swą okazać mi. A potem męża mych wymiarów niech Bóg mej żonie raczy dać. Bez moich koszul i krawatów pożytek jeszcze jakiś miał. Bez moich koszul i krawatów pożytek jeszcze jakiś miał. Niech będzie panem mojej żony, oddaję mu też cały dom. Lecz niech go ręka boska broni, gdy źle miał będzie z nim mój kot. Bo chociaż mściwy ja nie jestem, wie o tym dobrze każdy tu. Lecz jeśli kotu krzywdę zrobi, to trup mogiła, trumna grób. Lecz jeśli kotu krzywdę zrobi, to trup mogiła, trumna grób.
I na tym kończę mój testament, jeszcze ostatnia wola mam. Zamknięte bowiem już umarłem, niech na mych drzwiach ktoś napis da. I jeszcze tylko pocieszenie, że z bólem zębów koniec już. I się pogrążę w zapomnienie ludzkiego losu wspólny grób. I się pogrążę w zapomnienie ludzkiego losu wspólny grób.
Dziękujemy.